Ogólnie jestem na takim czymś, to w pobliżu jakiegoś kilometra nikogo nie ma i w końcu mogę spokojnie mówić, bo tak to byli wszyscy i tak nie za bardzo. Jak się, jak się, jak się mówi, jak ci no youtuberzy? Czy widzicie, no ja mam taki problem, że po prostu próbuję nie być sztywny, ale nie wychodzi, mam taki głos i potem to źle brzmi. Nieważne, miał być Q and A. Pytanie numer jeden. Jak sprawiłeś, że tyle kobiet cię przytuliło? No szczerze to nie wiem, chyba się użalałem po prostu. Chyba tyle. Ja nie mogę, ale ja nie na swojego głosu. Pytanie drugie. Ile razy dziennie? W ogóle. Kolejne pytanie. Wideo, ale tam daleko widać. Czy jak daleko? Bo tam, tam, nie wiem, chyba z pięć kilometrów tam jest. Pytanie, nie wiem które. Ile, jakie to było? Chwila, bo ja tu internetu nie mam. Pytanie trzecie. Nie, nie mogę. Pytanie trzecie. Jak to jest? Nie, nie, nie tak. Pytanie trzecie. Czy sam sobie wymyślam pytania i na nie odpowiadam? No, no tak od pier- pierwszej, trzeciej Q and A to tak, na YouTubie, ale ten od czwartego to tak połowicznie, od piątego to tak w dwudziestu pięciu procentach, a teraz to w ogóle. Za któryś tam z Q and A'ów moich pamiętam, że sam sobie zrobiłem takie pytanie i, i, i ile, ile ogólnie, czy sam sobie, nie, nie wiem, sam, że sam sobie wymyślam pytania, ale to nie mogę, tu głęboko jest. W ogóle się tu boję, że tu zaraz jakiś pies wyjdzie i w... O, ja nie mogę. Ojej, ojej, okej. Nie wiem, może stąd pójdę. Nie wiem, przed czym one uciekały, ale się boję, że taki pies będzie po prostu i mnie zje. Pokaż na mapie, gdzie jest Michałolandia. To jest fajne pytanie, bo to jest lore mojego, moich, moich komiksów, co robiłem, jak miałem mały. I Michałolandia to jest jak Islandia, ale tak o wiele niżej, tak, tak między Hiszpanią, a nie wiem, co to jest tam na lewo od Hiszpanii, w sensie od Portugalii, to tam i tak lekko wyżej, ale no, to tam jest. Czy Klaudia z kółka teatralnego to faktyczna postać, inspirowana, czy po prostu jakaś fikcyjna postać? Znaczy, no ja ogólnie imiona biorę z generatora imion, bo się boję tak, tak, no, tak zrobić, że, że no wiecie, sobie zmieniam te imiona. Ale ogólnie to nie ma takiej dziewczyny, bo nie wiem, się wstydził za bardzo. Proszę, zostaw mnie. Kolejne pytanie, jakiej muzyki słucham? Znaczy, no wstydzę się trochę powiedzieć, ale ten no, e, Giorgio Moroder, Giovanni Giorgio Moroder i ogólnie jeszcze tacy inni ci, albo jeszcze ci, o, oni są fajni, jak ja wyglądam. W ogóle ja chciałem powiedzieć co do tego posta z tym przytulaniem, to ogólnie to nie miało być tak na serio, w sensie, w sensie tak pierwsze takie były na serio, ale nie, nie post, bo to, to było tak grupa była. I ja tam wrzuciłem od razu posta, że się tam do dziewczyny przytuliłem, no i, no, no i tam, no i tam mi mówili, że a, co, co ja w ogóle mówię, to nie wolno się o takich rzeczach mówić, bo taki creep jestem, czy co.
Pomyślałem, że, że, no, że śmieszne będzie jakieś statystyki porobić i w sumie myślałem jeszcze, żeby statystyki według koloru włosów czy koloru oczu porobić, ale no, koloru oczu nie pamiętam. Właściwie to nawet dwóch dziewczyn, co, co się do nich przytuliłem, to nie pamiętam. No i jeszcze do tego ogólnie tam no, jest no, e, jak no, jak jest to kółko teatralne tam, no to, to dziewczyn, tam dużo dziewczyn jest, no i nie wiem. No dawniej to dla mnie rozmowa z kobietą to był ewenement, teraz już nie jest ewenement. Chociaż i tak miło, fajne niebo, ale, ale to tak na kamerze to wygląda gorzej niż tak w prawdziwym życiu. O, tutaj słońce, ale razi. Ogólnie chciałem podziękować za te du- dużo reakcji. Ogólnie piszę też, napiszę takie, taki post fajny bardzo o kobietach. Ciekawe, czy się przyjmie. Jakby co, to moja słaba gramatyka, którą tutaj dzisiaj prezentuję, to tylko taki zabieg humorystyczny. Tak naprawdę to potrafię się wypowiadać jak człowiek. Dobra, nie wiem co. Ogólnie to ten post, co tam wstawiłem, w tym przytulaniu, to zebrał około stu tysięcy reakcji i to nie miało być aż tak dużo. W sensie to miało być dużo, ale nie aż tak. Tylko tak, tak mniej. I, i, no i nie wiem, nie wiem, to tak dziwnie się czuję, że sto tysięcy osób widziało no, mój wykres. No okej, no w sumie, w sumie czemu nie? Patrzcie, jaki tu jest ładny potok w ogóle. O, takie ładne. Patrzcie w ogóle, jaka tama. Patrzcie, jaka ładna tama. W ogóle to mam problem, bo ja chciałem... Po co ja się odwracam? Nie słychać mnie. Ja ogólnie mam taki... Nie potrafię. Ja mam taki problem, bo ja, ja to w sumie chciałem... Ja to chciałem tak na jakiegoś Facebooka czy TikToka e, dać, ale, ale ja, ja, ale ja się boję. W sensie nie, ja pomyślałem, że w sumie na YouTube'a to dam, ale tak pionowo to teraz... E. Dobra, Bedrock, patrzcie, jakie fajne rubiny. Tu tak kręcą fajnie. O, woda, co się dzieje, nie wiem, ale fajne jest. Ej, w sumie nie wiem, czy wy tak macie, ale ja mam tak. Ja mam tak, że, że na początku jak mam z kimś rozmawiać, to tak trochę się wstydzę i w ogóle, ale kiedy, ale kiedy tak już długo rozmawiam, co się nie zdarza często, jak, jak długo rozmawiam, no to, to już, to już trochę, trochę wygodniej. Mówi tak, nie mam aż takiego problemu. Ja, ogólnie to ja, ja ten, tą kamerę to, to synchronizowana z moimi ustami. Bym tam patrzył, czy ktoś nie podgląda.